Dzień dobry, panie dyrektorze. Czy możemy wejść na chwilkę? Tak? Świetnie. Cóż, chcielibyśmy powiedzieć, że zaręczyliśmy się.
Mm.
Dziękujemy. Niestety związane jest to z pewnymi komplikacjami zawodowymi. Otóż pracuję na stanowisku kobiety z brodą. Ignaś wolałby, abym zgoliła brodę. Ja natomiast chciałabym, by Ignaś zrezygnował z posady połykacza ognia. Bardzo mu się później odbija. Poza tym martwię się, czy nie nabawi się wrzodów żołądka.
Mhm.
Panie dyrektorze, proszę się nie denerwować. Zależy nam na pracy tutaj. Ten cyrk to nasz drugi dom. Wymyśliliśmy rozwiązanie. Mnie może zastąpić Matylda, kobieta guma. Matylda zbiera pieniądze na samochód i chętnie popracuje na dwóch etatach. Już zamówiła środek na porost brody. Podejrzewam, że będziemy jedynym cyrkiem, który ma kobietę gumę i kobietę z brodą w jednej kobiecie. Produkty dwa w jednym są ostatnio bardzo modne. A co do Ignasia, myślę, że mógłby przekwalifikować się na klauna. Za kilka miesięcy Maurycy przejdzie na emeryturę i będzie wolny etat. Jak na razie Ignaś mógłby pomagać przy pielęgnacji zwierząt i uczyć się od Maurycego tajników zawodu. Co pan dyrektor o tym myśli?
Mhm.
Cudownie! A jeżeli chodzi o mnie, to Ignacy podsunął mi pewien pomysł. Zauważył, że mam... Jak to określiłeś? Aha, wyjątkowe zdolności wokalne. Nie, nie, proszę nie myśleć, że chcę zostać piosenkarką. Nic z tych rzeczy. Chodzi o to, że potrafię wydawać z siebie równocześnie różne dźwięki. Ech, nie wiem, jak to lepiej wytłumaczyć. Może zaprezentuję. Ludzie, gdy mają do zaśpiewania trzy dźwięki, śpiewają na przykład tak. A ja, gdy się skupię, potrafię zaśpiewać tak. Pomyśleliśmy, że jest to pewnego rodzaju niecodzienna umiejętność, którą można wykorzystać w cyrku. Troszkę poćwiczyłam. Zanucę panu trzygłosowy kanon. <coughs> Muszę się bardzo skupić.
Dziękuję. Podobało się? Tak?
Mhm.
Postaram się solidnie poćwiczyć nad repertuarem. To nie muszą być tylko kanony, ale różne piosenki na dwa lub trzy głosy.
Mhm.
Mogłabym dodać pstrykanie palcami lub rytmiczne wystukiwanie rytmu.